Młody chłopak po drugiej stronie, z niższej ligi, ale do- okej, dobra, wejście jeszcze, byłbym w stanie zrozumieć faul, bo czasem z dużego boiska nie jesteś w stanie się przestawić na, na tą sztuczną trawę, na, na grę w
To już była przesada i to brzydko wyglądało, chamsko.
No
Tylko to widać,
hali.
ale nie, no to był, to był, to,
nie, to widać było specjalnie, to już...
Tak, no w- tak, było specjalne, ale później jeszcze to, to odrzucenie, no ale wiesz, nie możesz robić teoretycznie wślizgów, tak?
to nie ma nic wspólnego z przestawieniem z boiska bardziej.
W ogóle w takich turniejach jest to
To było
No.
generalnie, nie, nie powinno się grać
przestawienie
No
tak.
kości rywalowi chyba.
właśnie. I że to, tego nie przestawił.
A tu... Tak, że po... znaczy wiadomo, że to było chamskie,
Nie no, ale come on. To nie był, to nie był wślizg, no. To był,
No, to
no tu, tu atak
był po
nie był ślizg.
brutalny, tak.
prostu atak na, na nogę. Nie, no tutaj, tu nie ma usprawiedliwienia.
I ja go nie bronię, ale później jeszcze to odrzucenie piłki, jakieś pretensje, wyrzucanie tam bidonów, no zagotował się.
No tu się zagotował po prostu, no zagotował się, no.
No to widać, że bardzo duża ambicja. Yy, nie lubi przegrywać na pewno. Chce wszystko wygrywać, co się da. Ja takich ludzi bardzo, bardzo szanuję, bo, bo tacy ludzie odnoszą sukcesy i są ludź, ludźmi sukcesu, więc bardzo, bardzo mi się to jego zaangażowanie, ambicja podoba.
Ale tu przegiął.
Chciałbym, chciałbym mieć w sobie e, taką ambicję, zaangażowanie, charyzmę jak on. E, ale tutaj przegiął, to mi się bardzo nie podobało. Podobało mi się to, nie wiem, czy to już nie było bardziej P R-owo ze strony ta koszulka, wszystko.
Ta koszulka? Nie, no daj spokój już. Znaczy wiadomo, no.
E,
Fajnie to napisał Dawid Szymczak od nas z redakcji, to będzie następny autograf na gipsie.
Dobrze, że przeprosił, no. Tak.
no, no nie, mamy, mamy nadzieję, że...
No nie, no do, dobrze, że, dobrze, że przeprosił, jasne, ale też robienie z tego publicity sobie i no już dajmy spokój.
Dokładnie, tak. Dokładnie.
Wydaje mi się, że tutaj chyba wszyscy się zgadzamy. Po prostu.
Tak. Jedna rzecz, ja widzę na pewno w Lukasie Podolskim gościa, który ma nieprzepracowane pewne rzeczy i patrząc tak wyżej troszeczkę, jakby z lotu ptaka na tę sytuację, ewidentnie musi się nad tym zastanowić. Rozmawiałem kiedyś z Arkadiuszem Onyszką i on mi powiedział taką rzecz, że w Danii był mega odpalony, robił przedziwne rzeczy i na boisku, i poza nim, ale później, jak, wiele lat później, jak dowiedział się o swojej chorobie i jak oglądał na przykład swoje zdjęcia, filmy, wideo z tamtych lat, to widział w swoich oczach już chorobę, następującą chorobę nerek i że to miało wpływ, to ciśnienie, które miał w
Mhm.
Fajnie jest to opisane w książce Fucking Polak Izy Koprowiak, której właśnie Arkadiusz Onyszko opowiada jakby o tym, co się działo w, w ogóle w Danii i
sobie, miało wpływ na niego. Tak.
Fucking Polak to był chyba duńska książka, nie?
też w jego...
Ale Iza też
A, i
Nie, to jest...
napisała, tak.
zapisała rozdziały jakieś, tak?
Tak, tak, tak.
Sequel chyba taki powstał.
No jakoś tak.
No, także
W każdym razie tak. Myślę, że to jest facet, który no, musi się zastanowić nad, nad pewnymi sprawami, nie, nie tylko myśleć o boisku.
Ale jest wielkim piłkarzem i to jakby tutaj chyba wszyscy się...
O rany, no tego to w ogóle nikt nie,
Tak, wszyscy
nikt tego nie neguje,
nikt nie ujmuje.
się zgadzamy i
no.
To jest takie, wiesz, no tego też nikt nie, tego też
robi tyle dla Górnika Zabrze, ale jednak to go nie usprawiedliwia.
Tak, tak.
nikt nie neguje. No to jest takie, to jest takie jak się czasami, a dobra, jedźmy dalej.
To akurat zachowanie. Mówimy o, o danym momencie zachowaniu, no nie mówimy całokształt
Jedziemy. Tak.
Tak, no.
Czyli nie rozstrzygamy, czy jest boiskowym chamem, czy...
jako piłkarz.
Nie no, w tej sytuacji wykazał się chamstwem, no po prostu i tyle, no i
W tej samo... Ham.
Nawet nie
W tej, w tej sytuacji.
prze, przegiął, przegiął.
boiskowym, po prostu chamstwem, nie?